Ściągnij ulaje.
Witam, witam serdecznie. Sobota rano. Tama na Dubeju, jak znacie. Jest ze mną Rafał. Rafał jest zawodowiec od maski. Rzuca konkretnymi przyborami. Ja to spokojnie sobie tutaj, o, gumeczkę. Porzucałem trochę za maskiem, porzucałem, ale to już jest nie męczące, tylko zew natury wzywa po wolaje.
Męczące.
I zaraz będziemy łapać. Momencik, ja się z wami przywitam. Cześć. I będziemy łapać za wolajem. Rafał jak trafi kura jakiegoś konkretnego bizona, to będzie widać. Kręci ósemki, bo często ryba potrafi odprowadzić przynętę do łódki i uderzyć przy samej łódce. Powiedz coś, Rafcio.
A chciałem podziękować Ryśkowi, że mi dzisiaj udostępnił fotel koło prezesa. Dzięki, Rysiek.
O, Rysiek, jesteś spoko. Dobra, kamera na głowę i łapie. I Tomek ma beza. Weź podbieraczek.
Ładnego beza ma.
Szybko. Ładnie.
Sztywno, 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 beza musi trzymać sztywno, bo wyrzuci.
Tak. Bo on wypluje.
Wypluje, skurwysyn.
Jest smallmouth.
Jest.
Ładny.
15 cali.
Tomek.
Jest Rysiu? To jest płycej, nie?
O, tam jest bardzo płytko.
To ci pokażę ci.
Tu mamy taką miejscóweczkę. Siedzimy sobie na wyspie, wędki dookoła. Co szukasz, Miluś?
Ja patrzę, jak tu jest głęboko.
Głęboko to ja ci już mówię, tam jest 4 stopy.
Ja będę widział, będę widział.
Tomek, jak tam?
Słuchaj, no bardzo sympatycznie. Bardzo sympatycznie siedzimy sobie. Nasz kolega ukochany śpi cały czas, prawda?
Ta, miał maski łapać.
Tak jest.
Łapie.
Ciągnął maskiego, ale nie dociągnął.
No, wciągnął maskiego chyba.
Teraz mu się śni, dociąga go właśnie.
No. Wysepka już nie jest zalana, można obozowisko zrobić. Tu gazebo jest. Tomek, która prowadzi stronę na rybki. US. Wędeczki stoją z dzwonkami.
Trzeba będzie popłynąć i coś porzucać trochę.
Gdzieś dzwoni. A u Rafała w kieszeni, tak? Rafał.
Co?
Masz dzwonka w kieszeni?
Nie, wisi na wędce. Ole zwika. Wow. Spokojnie, Tomek, spokojnie. Się nagrywa. Muszę to wbić jakoś. Idę Tomkowi pomóc.
Już idę. Wezmę podbierak. Ale poszło pod prąd. Ty, ale zwijka była. Spokojnie, Tomuś. Wejdź bliżej brzegu, to on ci ściągnie. Wejdź bliżej brzegu.
Jest łódka.
O.
On już jest daleko za łódką.
Ale zgięło wędę. Spokojnie, Tomuś.
Się update'ować.
Ach.
No ja.
Poszło?
Nie, jest, jest, jest.
Idzie dalej pod prąd.
Jest albo zaczął teraz.
O, to zaczep już teraz jest. Siód. Jest. Mirek, co masz? Patrz.
Weź podbierak.
Co tam ci ugryzło?
No, ma, ma.
Smallmouthcik. Słuchajcie, nadeszła straszna burza. Na zewnątrz ulewa. Łódki stoją twardo, my trzymamy namiot, każdy w rogu. Czekamy, aż przestanie. Tomek, przestanie padać?
Mam nadzieję.
Masz nadzieję, a ty, Rafał?
Do rana może przestanie.
Do rana przestanie. Mamy gazebo, ale przecieka, bo, o właśnie, podnieś to do góry. Towar nam zamaka, wszystko zamaka. Krótszy fuks, ale leje.
A ryby dalej nie biorą.
Zobaczcie. Ulewę mamy konkretną. Jeszcze z 15 minut. Ale ulewa. Pierwszorzędna. Wszystko nam zamaka.
Wyłącz kamerę, bo muszę przejechać.
Nic się nie stało, Rubeju, nic się nie... Przechodzi! Ciągły! Rafał, jak się czujesz po ataku burzy? Dobrze? Ty, a gdzie Tomek płynie? Co? No. Ciuchy przeciwdeszczowe?
O kurwa.
O, zadziałały.
Monety.
<laughs> Uważaj, Rafciu. Próbujemy z tej strony. Padło. Kopyto. Podrzut. Opad. Podrzut. Opad. Podrzut. Opad i nic.
Ale zmiana pogody, było duszno, a teraz burza. Silny wiatr. Ach. Było uderzenie, widzieliście? Witam Was dzisiaj, niedziela. Wczoraj silne burze, deszcze, Rafał został na brzegu, kolega. Będzie szukał zamaski, a ja spróbuję tu w toni i w tych pianach, czy będzie dzisiaj sandacz brał. Widzimy się później, hej. No i pierwszy rzut wykonany. Zobaczymy, czy coś w ogóle uderzyło. Uderzyło pięknie, ale nie przyciąłem, nie. Ach. No nic. Zaraz powinien być kolejny strzał. Trudno. Trudno wyczuć, jak ten prąd się zmienia co chwilę. Raz w tą stronę wieje, raz w tą. Ponieważ jeszcze tam dalej są otwarte śluzy. Widzicie, ktoś łódkę woduje. Nie wiem, dziwny okres jest z tymi braniami teraz. Wczoraj przez to, że tak się ochłodziło, bo dzisiaj jest całkiem chłodno, wczoraj było duszno, a dzisiaj chłodno, może przez to. Na to mi wygląda. I siedzi. I siedzi ryba. Ach. Coś ładnego. Coś całkiem sporego. Co my tu mamy? Ładny sandaczyk. O, proszę. Ha, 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 ha. Ładny sandaczyk jest. Spójrzcie. Taki sandaczyk. Wraca do wody. Hop. I sandaczyk ma wolność zwróconą. Próbuję tak obłowić teraz wzdłuż brzegu. Tutaj może te zalane drzewa czy coś. Nie wiem, gumeczką obrzucam. Czy jakaś rybka gdzieś będzie stała. Zobaczymy. Na razie nic nie chcę ugryźć. Drzewa zwalone. Ładnie to wygląda.
No nic nie chcę pyknąć. I siedzi. Siedzi ryba. A co my mamy teraz? <laughs> Jop. I wyskok. Jeszcze raz. Ale waleczny. Waleczny. Smallmoucik. Ajajaj, chodź tu, chodź tu, chodź, chodź. Chodź tutaj, ja cię odczepię i wypuszczę cię. O. Taki smallmoucik. Uciekaj, chłopaku. Dobra. Zwinę się troszeczkę dalej, podpłynę. Będę za chwilę łowił z powrotem tam niedaleko wyspy. Ale tak jak mówię, najpierw muszę to wszystko tutaj ogarnąć. Wyciągnąć sobie trollingowy motor, żeby mi nie przeszkadzał. Tak. O, ciach, zablokowany. Teraz jeszcze kotwiczka. Gdzie jest guziczek? Tutaj. Wyciągnę kotwiczkę na wierzch. O, już chyba akumulatory są słabe. Okej, odpalamy silnik. Patrzymy, czy woda poszła. Idzie. I płyniemy.
Nic, podpłynąłem troszeczkę bliżej wyspy i spróbujemy tutaj, czy coś się będzie działo. Ciach prądzik. No i śmigamy dalej. I ryba. O, siedzi. Ha. Jaka ryba. Super mini wolaik. Zobaczcie, jaki żywczyk. <laughs> Na taką gumkę. Ale numer. Uciekaj. O, chłopaki, kura, zwijają już sprzęciska. Co, Tomciu, pospałeś?
A wyjątkowo dobrze mi się spało.
Chłodna noc była, nie?
Było trochę chłodno, ale czyste powietrze.
No dokładnie.
Nikt nie kurzył.
<laughs>
Nie, maszynki szkoda.
Jak widzicie, obozowisko już złożone. Powoli się zbieramy. Tak jak mówiłem, przyszedł dość mocny niż atmosferyczny. Jest o wiele chłodniej niż było wczoraj i ryba już nie jest tak bardzo agresywna. Wczoraj wieczorem po burzy fajne brania były, ale to było już za ciemno, żeby nagrywać. No i co, powoli będziemy się zwijać i to chyba na tyle. To chyba tyle na dzisiaj. No hej. No nic, postanowiliśmy jeszcze z Rafałem tutaj chwilkę zostać. Łódkę wyciągnęliśmy z brzegu. Rafał, zobaczcie, on za maskiem rzuca. Szczupak, maski, duże przynęty, woda opada. Spędzimy jeszcze tutaj chwilę, parę godzinek i dopiero będziemy się zwijać. Także może się uda nakręcić, że coś złapie konkretnego.
Okej, a ja sobie standardowo teraz założyłem akurat gumeczkę z brokacikiem. Będzie ładnie błyskać, zobaczymy. Będą brania, to będą. Ok, stoję sobie na deku i robię pierwszy wyrzut w otchłań. Czekam, kiedy opadnie. I pudło. Hamulczyk działa, działa. Troszeczkę ten wiatr jest nieprzyjemny. Na pewno go słychać <clears throat> mocno w kamerze. Ale ładnie ta przynęta chodzi. Got the fish. Rafał!
Crappie.
Crappie! Oh! He's gone. Lost it. Whoa, jumper.
Mama.
Smallmouth.
Yeah, buddy.
That's a nice one. It's a good fighter.
Yeah, and that current.
What did we find?
Mama. Last time I seen him, he was in coherent. He couldn't even talk to me.
<laughs>
Looked at me, bro.
Smallmouth. Nice one. Oh, that's what he's doing.
Oh.
That's nice.
He was having fun, jumping around.
Another one.
It was smallie, jump on the rock.
Oh, broke my line.
Maybe it was muskie.
Yep. That's all.
Tie him back up.
Uh-oh. Probably muskie.
Muskie or northern.
Or northern, yep.
They've been hanging around quite a bit.
No nic. Chwilę połapałem sobie z mostku tam. Troszeczkę tłumnie się zrobiło. Więcej ludzi, trzeba było ostrożnie łapać kilka ryb. Złapałem, coś mi się ładnie urwało. Wyjazd dobiega końca. Wszystko spakowane. Rafał jeszcze tylko ładuje sprzęt swój, wędkę. I gnamy do Chicago. Trzymajcie się, do następnego razu. Hej. Pozdrawiam was wszystkich.